Hej, witajcie. Mamy dzisiaj do sprzedania butki Nike Airy, które tutaj mają zamszową skórę. Butki tak się przedstawiają. Były noszone przez córkę jakiś czas, teraz już po prostu wyrosła. Generalnie są w fajnym stanie, umyte, wyprane, zamsz jest w całkiem dobrym stanie. Zobaczcie, tutaj tarantówka też, to wszystko niewytarte. Tak wyglądają podeszwy, już tam nie czyściliśmy jakoś mega, ale nie są zdarte, ani gdzieś tutaj poniszczone. Myślę, że spokojnie mogą służyć. To są AF1, nówki sztuki to jest ponad 500 za takie buciki. Rozmiar mamy tutaj, to jest 6,5 i to jest 37,5. Nie wiem, czy będzie widać, zaraz spróbuję to. 37,5 ten europejski. Tutaj jest język, tak wygląda środek, oryginalne są wkładki. No tył tutaj już troszeczkę może jest przydarty, ale do takiego latania to spokojnie można fajne buty nawet na dwór czy gdzieś to można wziąć, bo tu jest wszystko w środku ok. No ta guma tutaj jest niepoździerana, sznurówki, wszystko oryginalne. Myślę, że spokojnie jeszcze mogą posłużyć, także zapraszamy.